Kościół rodzi się w modlitwie, w której Jezus oddaje się Ojcu, a Ojciec wszystko przekazuje Synowi. Jesteśmy stałym współuczestnictwem w najintymniejszym, najserdeczniejszym akcie Jezusowego bytu, w dialogu z Ojcem, w zjednoczeniu z Nim, w komunii. Boży Duch, który jest komunią Ojca i Syna, czyni Kościół komunią. Dzięki spowiedzi możliwe jest nasze pojednanie z Ojcem, powrót do komunii, jedności z Bogiem i Kościołem. Bóg cierpliwie, stale na nowo chce obdarzać nas wielkim miłosierdziem. Zaprasza do najczulszego centrum komunii Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Cud miłosierdzia sprawia, że ręce zaciśnięte w pięści do przemocy mogą złożyć się do szczerej modlitwy. Boża cierpliwość do grzesznika znalazła bowiem powód do przebaczenia. Jednak często jesteśmy ignorantami takiego działania Boga, z łatwością potępiając. Mówimy, nie widzę najmniejszego usprawiedliwienia, przecież wiedział, co czyni. Nikt z nas nie zobaczy jednak nigdy w pełni serca drugiego człowieka. Nasz Pan widzi wszystko i dlatego wybacza. Tak mało bowiem myślał o sobie, że umarł jak przestępca, aby przebaczyć tym, którzy go ukrzyżowali. A jak ja bardzo potrzebuję przebaczenia.
Pan powiedział do mnie: każdej nocy z czwartku na piątek dam ci udział w trwodze konania, którą dobrowolnie wziąłem na siebie w ogrodzie oliwnym. Będziesz czuwać pomiędzy 11 godziną a północą. Będziesz to czynić zarówno dla uśmierzenia gniewu Bożego i uproszenia miłosierdzia dla grzeszników, jak i po to, by mi nieco osłodzić gorycz, jakiej doznałem, gdy opuścili mnie apostołowie.
Córko, kiedy przychodzisz do spowiedzi świętej, do tego źródła miłosierdzia mojego, zawsze spływa na twoją duszę moja krew i woda, która wyszła z serca mojego i uszlachetnia twoją duszę.